On tam rękę wkłada?
To pan takie zdjęcia robi.
Oto torebka larwy szerszeni z tui likwidacji gniazda os po godzinie 18 do godziny 14 następnego dnia przeżyły w torebce. Zaraz zobaczymy, jak sytuacja się przedstawia z nimi. Wyjmiemy je z torebki. I co tu widzimy? Wszystkie żyją. Te udają martwe? Nie, żyją wszystkie.
Ruszają się. O, proszę, jak one nic nie jadły. Malutka się rusza, a ta? O, zobaczymy. Może damy je na słońce, zobaczymy, jak będzie cieplej. O, bardzo używają. Ta jedna największa, czyżby się robił kokon? Dobra. A i to jakie żywe, nie lubią słońca. Mam tutaj trochę jedzenia dla nich. Dwie mniejsze przyłożymy do takiego kapselka. Oj, za mocno cię rzuciłem. I tą przyłożymy do kapselka. A te przełożymy oj, do drugiego kapselka. Ta jest zdechła czy kokon? Ale ta nie. Z której strony? I spróbujemy dać im jeść. Mam tu nektarynki kawałek. Wrzuciłem nektarynkę do pojemnika. I mam kawałeczek banana. Mogę im dać. Pogryzłem i wrzucimy. Zobaczymy, czy coś będą jadły. No ta jedna tutaj najprawdopodobniej. Ona tu ma pysk, to tu jej damy nektarynkę. Może zobaczymy, czy będzie jadła. Musimy ją odsunąć trochę, bo tak to nic z niej nie będzie. Ojejku, ona to błyskawicznie je. Karmimy nektarynką. A ta, co się z nią stało? No ta niesamowicie. Zobaczymy, co z tymi.
Ta jest odwrotnie leży. A jak ja ma końcówkę? Muszę ją wziąć jakoś. O, mam kawałek patyczka. Żeby mi krzywdy nie zrobił. Skleiły się. O, teraz. No ale tutaj to widać rewelacyjnie, jak ona je. O, to jest jej pysk. Podjadłaś? Tak, chyba tak. To druga, to duża. Odwrócimy ją może. Jeszcze to z niej będzie. Ciekawe, czy to będzie, czy to kokon już będzie, czy... A ty, maluszku, co ty? Najmłodsza, najmniejsza. No, umie się odkręcić. A ty co? Nie jest tu nic? No ta to rewelacyjnie podjada. Proszę bardzo. No czegoś podobnego nie widziałem. Nektarynkę je. Ha! Może ta zaschła już.
Owoc nektarynki i trochę banana. I larwy szerszeni są karmione. To są larwy z jałowca. Z gniazda, które było w jałowcu i które zlikwidowałem.